Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, nie nagrywałem jednak z Madrytu tak więcej niż to, co było na ostatnim vlogu, ponieważ dobrze się bawiliśmy, nie mieliśmy czasu nagrywać, zresztą słyszycie po moim głosie. Zaczynamy kolejny fajny dla mnie dzień. W ogóle ostatnio się przywitałem, że witamy w kolejnym chyba cudownym czy jakimś dniu i ktoś mi napisał, dla ciebie każdy dzień jest cudowny, ale to chyba dobrze, tak? Chyba tak mi się wydaje, że to jest dobry mood, żeby tak rozpoczynać każdy dzień. Zaczynamy tego vloga. Moja mama jakoś okazjonalnie tak się stało, że jest w Warszawie na cztery godziny i przez to, że czeka na coś, zaproponowała, że zaopiekuje się Charlie tak, że pierwszy raz od niepamiętnych czasów ja i Angelika mamy wolny poranek, dlatego czekam teraz na nią, jedziemy sobie na śniadanie i zobaczymy jeszcze, jak ten czas wykorzystamy. Zaczynamy tego vloga za trzy, dwa, jeden.
A w międzyczasie w ogóle został mi aparat tylko w domu, który gubi ostrość, więc mam nadzieję, że e, tym razem mi nie zgubi. Jest bomba! Kochani, kochani, jest bomba. Otóż partnerem tego odcinka jest firma Letyshops. E, Letyshops dobrze znacie, jeśli ktoś nie zna, to, to zaraz wytłumaczę, ale nie o to chodzi. Letyshops w tym momencie organizuje konkurs, gdzie do wygrania jest, uwaga, Mercedes. Możecie sobie wygrać Mercedesa plus karty podarunkowe na Allegro, także niesamowita opcja. Wygrać samochód, każdy chce. Wystarczy, że zrobicie trzy rzeczy tak naprawdę. Oczywiście wejdziecie na Letyshops, teraz może powiem. Letyshops jest to serwis cashback, gdzie macie, oj już nawet nie wiem, bo cały czas to te, ta ilość sklepów rośnie, trzy, cztery tysiące, może już nawet, tyle jest sklepów. Klikacie, wchodzicie w Letyshops, wybieracie sobie y, sklep, który Was interesuje, wchodzicie w ten sklep przez stronę Letyshops i od razu tam jest napisane na przykład cztery procent, o chyba ja e, ostro straciłem przez chwilę, e, trzy procent cashbacku, cashback, czyli zwrot na konto. Robicie zakupy i po jakimś czasie e, procent, tak jak napisane, na przykład trzy procent albo pięć procent albo dwa procent wraca na wasze konto. Także dobra opcja, bo mimo wszystko, że wydajecie pieniądze, to część do was wraca. Drugą opcją jest zainstalowanie wtyczki, gdzie już nie musicie wchodzić w Letyshops, w samą stronę, tylko wchodzicie sobie w stronę jakąkolwiek, typu na przykład Allegro i e, w rogu wyskakuje wam, że właśnie na Allegro w tym momencie na Letyshops jest cztery procent cashback. I właśnie te cztery procent od zakupów, które, od pieniędzy, które wydacie, do was wróci. Co do Mercedesa, jest to Mercedes G L A dwieście, także porządny samochód, no kto nie chciałby wygrać samochodu? To jest coś niesamowitego. Wystarczy naprawdę easy. Easy, jeśli chodzi o wzięcie konkursu, to jest naprawdę easy, ponieważ musicie e, zrobić zakupy na Allegro za minimum czterdzieści złotych. Tutaj w ogóle macie trzy kroki, które, które powinniście zrobić, czyli kliknąć w udział, później napisać, dlaczego lubicie e, zakupy na Allegro i to możecie pisać do dwudziestego ósmego lutego, z tym, że wersję swojego dlaczego lubicie na Allegro kupować zakupy, robić zakupy, możecie edytować. To jest drugi punkt, czyli pierwszy, wziąć udział, kliknąć wziąć udział, kliknij weź udział. Drugie, napisz e, do dwudziestego ósmego lutego, dlaczego lubisz e, robić zakupy na Allegro.
I trzecie, zrób zakupy na Allegro za minimum czterdzieści złotych, a ja od siebie dorzucam jeszcze, że moi widzowie, którzy wezmą udział w konkursie Letyshops na Mercedesa, ja wstawiam ich do mojego konkursu, czyli bierzecie udział w dwóch tak naprawdę konkursów. Jeśli weźmiecie udział w konkursie Letyshops, czyli zarejestrujecie się, linki macie w opisie, wszystkie, wszystkie rzeczy, czy wchodźcie do zalogowania, czy do zarejestrowania przez moje linki, wiecie, my sobie pomagamy i to dla mnie bardzo korzystne, że wejdziecie przez moje linki, także link w opisie, od razu macie tak, tam link, albo do strony, albo do wtyczki. Jeśli weźmiecie udział w konkursie Letyshops, czyli spełnicie te trzy punkty, zrobicie to wszystko i napiszecie mi w komentarzu biorę udział w dwóch konkursach, to ja z tych komentarzy wylosuję e, trzy. Niech będzie, że trzy. Chciałem powiedzieć, że jedną. Taki był plan, ale okej. Trzy osoby, które wygrają świecę pieczone jabłko od Twinkle Candle. To jest, mam nadzieję, dla was taki prezent, że biorąc e, udział w jednym konkursie, gdzie do wygrania jest Mercedes, możecie jeszcze i, i karty podarunkowe Allegro, możecie jeszcze kolejny prezent sobie zahaczyć i wygrać pieczone jabłko. Koniec, zobaczcie jeszcze tak na szybko, e, jaką ma, jakie mam limo po treningu. Został mi wsadzony palec w oko w parterze. Jak wyglądam?
Nie, nie skumałam, ja tam
Jak można samochodu nie zobaczyć?
zapatrzona byłam, hejka.
<laughs> Czemu, czemu nałożyłaś ten sam dres, co ja?
Stwierdziłam, że ładnie będziemy pasować. Jak byłam mała, to moja mama nigdy nie chciała, żebyśmy się razem ubrały tak samo.
Naprawdę? A dlaczego?
Nie, jak się ubra...
Jaki był argument?
Że będziemy wyglądać jak siostry.
A nie chciała tego? A czyli chciała wyglądać jak mama? No bo moja na przykład kiedyś mówiła do mnie, e, Łukasz, nie mów do mnie mamo.
Nie. Do mnie też tak mówiła.
Tak naprawdę?
Tak.
<laughs>
Jeszcze jak szłyśmy na imprezę. Ja tego nie mam. Ja bym jak poszła teraz na imprezę, nie miałabym problemu.
No pewnie, że nie, ale ja wiele razy tak miałem.
Jesteśmy dojrzalsi od naszych rodziców.
No bez kitu, wiele razy tak miałem. Nie mów do mnie mamo.
<laughs> No, ale także stwierdziłam, że skoro ona ze mną nie chciała chodzić, to ty ze mną będziesz.
A, i dlatego się tak ubrałaś?
Tak.
Dobra, gdzie jedziemy?
No, na śniadanie gdzie?
No.
Nie wiem gdzie. Yy, miałabym ochotę nawet na to, na lato, na te takie grzanki.
Ja też mam, tylko tak się zastanawiam, że zawsze, niby to dla nas mamy robić, bo to dla nas wygoda, ale zawsze jak pokazujemy śniadanie, to zawsze na lato.
A gdzie można?
Kiedy byłaś na śniadaniu gdzieś indziej niż na lato, jeśli chodzi o restaurację?
Nie wiem, niektórzy mówią, że mamy tam za darmo i nam płacą.
Tak, a wcale nie mamy, nie? I właśnie nawet, nawet to chciałem ostatnio powiedzieć, że dostaliśmy pierwszy raz w historii od na lato prezent w postaci wy- wydania, każdy z nas może wydać tysiąc złotych i to było chyba z pół roku temu, jeszcze nie, nie wykorzystaliśmy tego, a byliśmy już kilkanaście może razy.
Niestety nie. Tak, bo to było takie, żeby coś tam jako, że ze znajomymi przyjść na imprezę.
No całego tysiaka po prostu mamy wydać, no a po co nam to? To co, na lato?
Eee, dobra. Nie wiem.
Na lato. Kanapeczkę z pastą rybną, ja.
Tak?
Czy nie?
Pomyślmy.
Dobra, tak.
Otwarte czy nie otwarte? Otwarte. Dzień dobry na lato jeszcze.
Walentynki są już w środku.
Jak to? Aha, że zrobione. Dzień dobry. O kurde. No to jest mój prezent dla ciebie, śniadanie walentynki. Szczęśliwy walentynek, kochanie.
Masakra. Gdzie siadamy?
Co chcesz? Tutaj możemy.
To tu.
Ładnie, naprawdę. Tutaj możemy, no. Bardzo ładnie.
Czekaj, tam balony są.
Romantycznie. O kurde. Ej, bardzo ładnie jest tutaj.
Would you stay till the morning light, or would you follow me? Or
Fajnie tak zaskoczyć swoją narzeczoną i świętować walentynki przed walentynkami, bo wtedy e, wasza narzeczona nie jest w stanie dowiedzieć się, co planujecie. I dzisiaj zaplanowałem takie śniadanie walentynkowe i zobaczcie, zaskoczona. Kocham cię, wszystkiego najlepszego.
Dzięki.
Klasyczna herbatka już przyszła, to są moje...
Au.
Pamiętasz... Co? <laughs> Pamiętasz w ogóle, jak kiedyś były jakieś takie dżemiki?
Można do tej pory, tylko ja z miodem zawsze zamawiam.
Naprawdę?
Mhm.
Jest taka opcja? Ja, my zamawiamy taką opcję zimową, tylko jedyne z tego talerza, czego nie lubię, to anyż. Nienawidzę. Anyż zawsze nie.
Ja też nie. Stanowczo nie.
A piłaś wódkę w życiu anyżową? Uzo na przykład? Albo absynt? <laughs> Nie.
would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the
Wyszliśmy sobie ze śniadanka i wpadliśmy na pomysł, żeby pójść do kina i na początku...
Ściemnia, już to planujemy od dwóch tygodni.
Tak, ale ogólnie mówię, mówię, że wpadliśmy na pomysł iść do kina rano, ponieważ tylko teraz możemy i na początku myślałem, że będzie duży problem ze znalezieniem jakiegoś filmu.
Bo zawsze było, a teraz jakoś jest dużo seansów, co?
Tak, tak, zawsze ja myślałem, że będzie jakaś, no bo kto chodzi, kto normalny chodzi o jedenastej, dzisiaj mamy seans, bo taki znalazłem, o dziesiątej trzydzieści. Kto normalny chodzi o dziesiątej trzydzieści do kina? Jaki typ osoby na przykład?
Nie wiem, ja bym poszła spać.
Osoby, które pracują na popołudnia.
Nie, takie osoby jak my, które się od dziecka wyrywają. Albo na przykład przyjeżdżają tutaj na wycieczkę.
<laughs> Tak, aha, no tak, dobra.
Albo co?
I myślałem właśnie, że będą same bajki, a okazało się, że patrząc po różnych kinach warszawskich, tak naprawdę wszystko jest. I co wybraliśmy? Moonfall?
Tak? Kosmos.
Tak, jakiś tam o kosmosie, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie idziemy teraz...
O, ja, to jest jakiś chyba koniec świata.
Tak. Tak?
Tak, tam się takie rzeczy dzieją.
No, apo apokaliptyczny. O, takie, takie słowo, takie słowo, apokaliptyczny film. Zobaczymy, jedziemy do Arkadii, bo tam jest teraz film. E, no i co, nasze walentynki trwają.
Uuu, spać mi się chce. Dobra.
Pośpimy trochę.
Pierwszy raz piję, e, biorę kawę e, ze sobą do kina. I...
Ale to dobrze, może naczosów nie kupimy. Zawsze kupowaliśmy kole.
Nie, nie kupimy na pewno, bo kawa tak wiesz.
Nie kupimy?
Co nie?
No to dobrze.
Nie kupimy, bo ja mam później trening.
Która jest moja?
E, moja jest słodzona, twoja jest bez. I to jest dowód.
Cheers.
I to jest dowód, bo kilka osób, e, kilka komentarzy zawsze się pojawia, że Angelika e, dla pieniędzy polubiła kawę ostatnio, ponieważ mamy współpracę stałą z G B S-em.
Nie. Ja, ja dlatego przyjęłam tę współpracę, bo zaczęłam pić kawę.
To to jest dowód, to jest americano z mlekiem, mocne americano.
Ale, ale wiesz, że mi i tak nie, nie smakuje to jak ten G B S, dlatego że ym, on jest smakowy.
Ty masz jeszcze bez cukru. Tak.
I to mi...
No, on ma takie ciekawe smaki, ale to nieważne, już nie, nie lokujemy G B S-a, chodzi tylko o to, że zobaczcie, nie ma G B S-a, a Angelika pije kawkę.
Tak, ciekawy smak.
Za dzisiejszy seans, za walentynki.
<laughs> Nawet na to nie wpadłam. O Jezu.
Mocna?
<laughs> Strasznie.
No.
Kurde, weź no, do, idź, idź postaraj się o mleko. <gasps> Patrz, po sam czubek. Nie, dziwna kawa, nie.
To nie G B S? Idziemy przed chwilą jeszcze po centrum handlowym i jakiś pan powiedział, Boże, zobacz na ich buty. I znaczy chyba na właśnie o jednych butach mówił, jak myślicie?
Muszę zadzwonić do ciebie, do Lu- z Luki telefonu, tak?
O, o których butach mówił, że są kosmiczne, że są po prostu, o Boże, zobacz co za buty. <laughs> Angelika wybiera bilety i dziwi się, dlaczego tak tanio. A wiesz dlaczego? Bo chyba pierwszy raz od dawna jesteśmy tylko my.
No ja zawsze lubiłam najdłużej, na górze, tylko czy ja przeczytam napisy?
No to dawaj, ta. Przeczytasz.
Nie, ten system. Widzisz, tak to jest, jak się ludzi robotami zastępuje.
No bo zobaczcie, kasy są puste. To pewnie tylko, że o tej godzinie raczej. Nikogo nie ma. Jesteśmy zdani tylko na siebie.
Płać. Płać.
O, proszę. Co to się...
Zabierasz mnie do kina.
Nie no tak, to wiadomo. Za każdym razem jak wyjmuję tę kartę, to się śmieję. Przypominam sobie tą sytuację we Włoszech. Pamiętacie? <laughs>
Ziemia umiera, a maszyny nas atakują.
Ja!
Dawno nie byliśmy na tak dobrym filmie.
No, naprawdę. Jak oceniasz na dychę, jak już musisz?
pięćdziesiąt.
Nie? Naprawdę.
Super.
To jest nasza tematyka trochę, bo kosmos.
My lubimy tak, jak kosmos się coś dzieje tam, jakiś coś jest tam, jakiś potwór i koniec świata.
Tak, ale jest super. Ale jest świetnie. Jak ci się podobają walentynki?
To nie są walentynki.
<laughs> Nie no, żartuję.
Czekaj, bo moja mama wylądowała.
O Boże. W statku kosmicznym?
Jeszcze nie wylądowała. Adrian pisze, czy jesteśmy w domu, lecimy do Smyka, kupimy nie tylko jedną zabawkę do wanny.
Nie, nie lecimy do... Nie lecimy do Smyka! <laughs> Co ty robisz?
Idę do ciebie, adios.
Mam nieposłuszną narzeczoną.
Jezu, załóż maseczkę.
Zaraz, zaraz założę. Siku mi się chce bardzo, ale nie możemy.
Mi też się bardzo chce, ale musimy iść do Smyka.
Musimy, nie możemy iść do Smyka.
Musimy iść kupić, bo Charlie ma zabawki, chodź tędy. Charlie, wiesz jakie ma zabawki?
Ma, ma zabawki, kropka. Ma dużo zabawek.
Wiesz jakie ma zabawki do wanny?
Ciśnij.
Ale jesteśmy twins, ma takie, ma takie zabawki do wanny, yy, książeczkę jedną, drugą i ona już się nudzi w tej wannie codziennie. Bo tylko ma te zabawki, bo cały czas jej kupujemy normalne, a nie do wody, do wanny, więc idziemy kupić do wanny, no.
Nie mam czasu, spóźnię się na wszystko, co mam dzisiaj zaplanowane, ale musimy iść do Smyka.
Bobasowi się rusza głowa.
To co, to źle czy dobrze?
Fajne, idziemy dalej. Co, po co przyszliśmy?
Bo z rzeczy dla, na, do wanny.
Chodź zobacz, chodź zobacz.
Do wanny? Czy to jest do wanny, co teraz patrzysz?
Tak. Chodź. Może być wanienką, a jest leżaczkiem.
Ale to nie jest do wanny.
No wiem, ale tylko zobacz.
Angeliko, Angeliko Zając.
I ma skrzydła ten bobas.
To też nie jest do wanny.
Jezu, i do tego jest butelka.
Halo, halo, spójrz na mnie, wracaj.
Czemu ty tak skąpisz swojej córce?
Ja nie skąpię, tylko że przecież one się walają, tyle jest tych rzeczy.
Zobacz, zjeżdżasz po... Widzisz? O, tu jest nosidełko.
Gdzie jest Boba?
Ale to jest dla starszych... To jest dla...
Dobra, to kup, kupmy dwie rzeczy. Jedną do wanny, drugą nie do wanny, dobrze?
Dobra.
Taki deal. Tak jest.
Umówiliśmy się. Ej! Tak?
Tak.
Wiem, że z kimś nie powiedzieliśmy, ale czy możemy zdjęcie? Yy, tak. Nie, no to jest odlot w ogóle. Ja nie wiem, co brać. Zobacz. To jest taki mały autobus.
Angelika, chodź, ja się porozma- musimy porozmawiać. We have to talk.
Ale zobacz, czym nasza córka jest starsza, tym są fajniejsze rzeczy. Jezu, nie. Przesada. Poczekaj, bo nie wiem, czy takiego bobasa jej kupić, czy coś innego.
Możemy Bobasa jej zrobić drugiego.
Pokażę wam na szybko, co kupiliśmy, bo Luka poszedł po wycieraczkę do myjni, bo wczoraj zostawiliśmy. E, I to jest fajne, to jest Cocomelon. I są wszystkie piosenki. Charlie uwielbia to oglądać na YouTubie. I jak byłam w Stanach, to widziałam, że są takie książeczki, misie, które śpiewają te piosenki z Cocomelon, a w Polsce nie było, a już jest w smyku. Wyłączy się to teraz? No i to jest mega, to się przyczepia do wanny i tutaj zobaczcie, wpuszcza się kulki, one do wanny wpadają. Trochę takie chłopięce, ale... Aaa! Jezu! Fajne, podoba mi się to. Tutaj coś można wlewać. Fajne zabawki, na pewno się ucieszy.
Co tak?
No i to, to, to też jest do wody, taki jednorożec z Peppą. Co to jest? To jest do wanny.
Wszystko naraz, mama.
To się mi podoba, zobacz, wiedziałam.
Co się podoba?
Do wanny.
I jakie zabaweczki rodzice pod twoją nieobecność sprawiły, sprawili, <laughs> sprawiły.
Naciśnij tu. Wow! Wow! Zobacz, tutaj możesz... Gdzie jest piłeczka? Tutaj, Myszko, zobacz. To jest do wanny. To się przyczepia do wanny i tutaj zobacz. Wow! Wiesz, że to ma tylko jedną e, piosenkę? A żeby coś tam więcej, to trzeba gdzieś tam coś pobrać, zobacz z tyłu.
Tak? O nie, naciągacze!
Czy nie? Czy to trzeba załadować, widzisz?
Connect any music device. Nie, że można podłączyć do y, YouTube'a, do telefonu.
No i co, będzie głośnikiem?
No, i będzie ta piosenka fajna jednak.
Eee.
Będzie piosenka taka jak z YouTube'a, na przykład Cocomelon, czy jakaś.
No to jest, ja bo to cały czas leci ta sama, nie?
No.
Ta Thankful.
Tak, na pewno. Ja lecę teraz na trening. Trening mam na piętnastą. dwadzieścia minut od mojego domu. Jest czternasta pięćdziesiąt dziewięć, także jestem, no nie powiem gdzie, lecę na trening. Do zobaczenia później. Co ty narobiłaś? Co ty zbudowałaś?
E, dzień dobry.
No co ja? Co ty robisz? Co ja? Ja nie chcę na głowę?
Ja mam to mieć na głowie? O, tak ma być? Dobrze już? Tak? I ty też tak masz? Ty też, teraz ty na głowę, no. Daj, ja ci, po, ja ci zrobię, daj. O, czekaj, czekaj, stój, stój, nie ruszaj się. O, y. O, tylko nie ruszaj się, nie ruszaj się. Nie ruszaj się. O, nie ruszaj się. Super wyglądasz. A, pięknie. Yy, idę po ciebie. O nie, masz teraz przekichane. Tam nie, tam nie, tam mama gada przez telefon. Chodź tu. Jeszcze wujo przyszedł się pobawić na koniec.
Dzisiaj teraz jestem belfrem, czytamy książeczkę.
Tak, koniecznie. Ona w ogóle, ona ostatnio właśnie lubi czytać książki.
Tak?
Rzadko się zdarza, albo o dwudziestej trzeciej. Nie, nie. Albo o dwudziestej trzeciej przychodzi i zaczyna śpiewać tam na tym forteklapie.
Odpala.
Tak.
Herbatkę przed chwilą wypiliśmy tutaj już.
Tak?
Cały, cały.
A ja też chcę herbatkę wypić. Mogę zdrowie herbatki, mogę się napić? Tak, dziękuję. O, mam tutaj.
Podaj tacie.
O, dziękuję. A ty masz, a dla siebie masz też?
Czajniczek.
O, dziękuję bardzo. O, dziękuję. Zdrówko i tu. Zdróweczko na herbatce. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się taki vlog. Jestem strasznie poobijany, ale jestem mega szczęśliwy, naprawdę, z treningów. Byłem na treningu i no fajnie, po prostu fajnie, bardzo się cieszę. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pamiętajcie o konkursach, o konkursie przede wszystkim głównym od Letyshops. I klikajcie w linki, linki są na dole w opisie. Do zobaczenia, niech dzieje się magia, siema, nara!